Witam Was kolejnego dnia w Puszczy Wkrzańskiej. Opowiem Wam teraz hmm, o drzewach. Tak, o drzewach, które akurat tu są duże, a tam dalej w tle widzicie małe drzewka. Skąd się biorą takie drzewa? Tak, oczywiście my, leśnicy, je sadzimy, ale natura też sobie doskonale czasami z tym radzi. Coś Wam teraz pokażę. Widzicie te małe roślinki? Tutaj dwie, tu jedna, tam jeszcze jedna. To jest siewka buka. Tych drzew wielkich, które tam za moimi plecami zobaczyliście. A skąd ona się tu wzięła? Ano wzięła się, zobaczcie, z czegoś takiego. Tak wygląda nasionko buka. Ono wpadło tam w to miejsce do gleby i zaczyna kiełkować i zaczyna rosnąć. A wcześniej to nasionko było w takiej torebce, w takiej szyszeczce schowane, żeby tego zwierzyna nie zjadła. Ta nasionka, jak widać, tu wszędzie leżą. Oho, psy biegną. Coś ciekawego zobaczyły. No, bo pan, pan zaczął, pan zaczął tu łazić, no to psy muszą też przyjść, zobaczyć. Yy, Ruta, odejdź. To nasionko spadło na glebę. Widzicie, ona jest taka mocno, mocno zruszana. Tu akurat były dziki, buchtowały sobie, bo lubią te nasionka po przymrozkach zjeść. A teraz z tych nasionek będą rosły małe drzewka. Czy przeżyją? Zobaczymy. Część zjedzą dziki, część zjedzą jelenie. Niektóre, które będą mogły gdzieś tam z boku sobie rosnąć, przeżyją i za sto, sto dwadzieścia, sto trzydzieści lat będą pięknymi, dużymi drzewami. W dalszych filmikach pokażę Wam, jak wyglądają takie siewki z innych gatunków drzew. To akurat jest buk. Proszę, obejrzyjcie sobie to. Do zobaczenia w innym miejscu.